Dobra, powietrze wyłączone, wszystko działa. Witajcie moi fani. Znajdujemy się u ojca założyciela rodziny Bryczesów, Grzegorza Jastrzębia, L. Jastrzębia. Trochę przyciszymy. Później sobie muzyki posłucham, jak nie będę nagrywał. Kradnę mu obornik. On mnie nagrywa właśnie, coś tam będzie pewnie pierdzielił na mój temat. Później to wytnie. Na razie nic nie gada, nagrywa. Tutaj włączamy napęd. O kurde, ciasnota. No nie mogę się... Dobra, wyjechali my. Czyli nie jest źle. Ale tam mi się lepiej wybierało, tam lepiej wjazd był wykuty. Ale tutaj nie będę musiał kręcić, tylko od razu wjeżdżam. Jestem ustawiony na przyczepę. Zaraz mu beton rozwalę. Na samym początku jest najgorzej. Później jak już wybiorę tutaj z początku, to będzie lepiej. Ale powiedziałem co? O. Światło miałem zapalone, nie wiem po co. No i drifty. Drifty, drifty.
Ale tu zbite. Twardy obornik. Kies nie wchodzi. Słuchajcie, kies nie wchodzi. Case. Ups. Na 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 na. I wanna start a fight. Dobra, tutaj wysypię, bo już ciężko jechać. A jak tam mam wymanewrować i zakopać się, to jest to bez sensu. Tu widzę, jakieś kuropatwy latają. Znaczy chowają się ode mnie, póki co. Idę otworzyć tylną bort. Tu były gdzieś te kuropatwy. O, <laughs> tutaj były. Zauważyłem, że ktoś tu zostawił łubiankę. Tylko gdzie ona jest? Tam jest. Coś tam powoli spada. Spadnie. Powoli będzie spadać. Mamy mały problem, nie chce spaść. Tak myślałem, że nie będzie chciał spadać. Jak go ładowałem, to z łyżki nie schodził. I to samo co wczoraj. Tutaj za górę się zaparł. Trzeba go jakoś ruszyć. Powoli, powoli, może coś opadnie. O, tu widzę, że chce spaść. Jak już nie będzie zaczepiać za tył, za tą górną burtę, czy tam burtę. Już nie będzie zaczepiać za tą górną burtę, to zacznie spadać.
Trzeba przyczepę do zamrażarki na noc chować, polać wodą, żeby lód był. To by się ześlizgnął ten obornik, ale nie mam takiej dużej zamrażarki. A na dworze nie było tak zimno dzisiaj. Wiozłem, to się ubiło jeszcze po drodze. I kurde. I co zrobisz? Ech. Pożałował mi obornika. Może jak do góry podniosę. No nie bardzo chcę wyjść. A to pieruństwo jakby spadło, to już by nie hamowało. Ale po trochu trzeba. Cały czas. W końcu padnie. A dlaczego nie zdejmuję całej borty? Bo miałbym problem, żeby ją samemu później założyć. Bardzo niewygodnie się ją zakłada. Poza tym by była cała w oborniku. I tak już jestem brudny. A nie chcę być tak, jakbym mieszkał w oborze. A kurde, do domu nie wejdę. Dobra, nie pozostaje mi nic innego, jak przełożyć sworznie i wykiprować na bok, bo jest źle. Nie chcę się podnieść, nie chcę się zsunąć. Jakoś pokombinujemy. Nie lubię na bok kiprować. Jak ktoś nie wie dlaczego, to odsyłam do filmiku tam z wiosny. Jest tam wszystko pokazane, wyjaśnione, co się dzieje, jak się tą przyczepą kipruje na bok. A co to się poluzowało? Po pierwsze, tutaj się uszkadza, bo bort zaczepia od tam, o to, o oś. Jest uszkodzona w tym momencie, a jeszcze jak podniosę, to już całkiem. Kurwa, tutaj się nie chce w ogóle wybić. Dobra, wypadnie. I będę musiał to rozciągnąć niestety. No ale co, zostanę tutaj na polu z tym obornikiem, z tą przyczepą do wiosny? Czy co? Ach.
Dobra, spada. Dobra, pokażemy, jak to idzie. Albo jak nie idzie. Muszę poczekać, aż tu samoistnie trochę spadnie. Ze względu na to, że przeważy mi przyczepę. Co to jest? A, pasek. Z Czapajewa pewnie. Kawałek jeszcze podniosę. Muszę naprawdę to robić delikatnie, bo już tyle razy, co ta przyczepa się przechyliła, także zaraz powiem. Spadający obornik potrafił tak przechylić, że borty zahaczał o ziemię i mam wtedy duży problem, żeby ją w ogóle pociągnąć do przodu. A kolejna sprawa jest taka, że później nie chce się złożyć, bo jest w 90 stopni, jest prostopadle do ramy. I nie chce się składać później. No lecisz czy nie lecisz? Ekscytujące, co? No spadaj no. No ten spadnie zaraz. Dobra. Wszystko byłoby prościej, gdyby nie to, że mam dzielone borty. Jest słupek na środku i właśnie tu jest największy problem, bo prawdopodobnie tak to już by dawno spadł ten obornik. Go przechylił i pojechał już dalej, już zapomniałbym, że tu byłem. Ale niestety nie, tutaj trzeba uważać, bo napierający obornik może przewrócić przyczepę. Tutaj, na tą stronę. Czy ja się przypadkiem nie powtarzam? Z pewnością. Dobra. Elegancko. Elegancko. Teraz tak, kolejny problem to jest to, że bort jest dociśnięty do koła przez obornik. To jest właśnie to. Jak się sypało na tył, to było dobrze. Ale masła na tył się niestety nie wykipruje.
Chyba żeby teraz zrobić tak, żeby przełożyć bolce i to na tył spróbować. To jak opona strzeli, to już mnie nikt stąd nie wyciągnie. Chyba że jastrząb przyjedzie, bo się będzie niepokoił. Gdzie jego słoma? Miałem dzwonić. Fu. Poszło. <laughs> Kyprowanie hybrydowe. No i git. Elegancko. Dobra, <clears throat> już dojeżdżam do pola. Drugą przyczepą dzisiaj. Niestety tyle za dzień zdążę wywieźć dwie przyczepy. Dzień krótki. Bryczesy głodne. Trzeba było je wgonić. A tutaj powoli wjeżdżam, bo jest dużo nałożone. Wysoko nałożyłem i staram się wolno jechać, bo no, mam pewne obawy, że się coś tam może stać. Raczej nie, ale wolę sobie dojechać minutę, 2 minuty dłużej, ile mam na pole, kawałek. Powolutku sobie zajadę. No, ładnie się trzyma. Hamuję sobie silnikiem. Tutaj wjadę, żeby kolejną nie jechać.
Tutaj trochę mam w łyżce, bo zebrałem tam, spadło z przyczepy na placu. Na pięknym betonie jastrzębia. Żeby nie marudził. I tak mu trochę zostawiłem syfu, nie powiem, że nie. No ale jakbym miał to wszystko pozamiatać, to bym jeszcze do tej pory tu nie przyjechał. Trochę z tyłu też wezmę. Ze względu na to, żeby się tutaj nie zawiesiło. No, niewiele, ale zawsze coś. I dzięki temu mi się z tyłu tutaj nie zatrzyma. Lepsze to niż widełkami. <laughs> Jezu. Ciężka sprawa. Ale coś tam spada, kilogramy ubywają. Bym na widełki nie najechał. Dużo? Prawie że nic. Krokodylem to by dobrze szło. Ale nie mam. Chyba coś się nabrało teraz. Czekamy, aż się zsunie. Muszę zobaczyć, jak tam sytuacja.
Trzeba by było podkiprować. Trzeba dobrze obserwować, co się dzieje z przyczepą, bo wiecie, może być różnie. Kurczę, szkoda, że nie widzę, co się dzieje tam z tyłu. To bym wiedział, co zrobić. Czy podjechać, czy opuścić, czy podnieść. Dobra, coś spadło. Jestem tu już jakieś 2 godziny na tym polu. Jeszcze tak długo to nie kiprowałem obornika, nigdy. Zawiesiło się na łańcuchu. Pieruństwo. Ale już, wiecie co? Nie będę tam dojeżdżał. Pierdyknę tutaj tą kubkę, żeby w miarę równo przyczepa stała. Bo mam to już gdzieś, mam <coughs> tego serdecznie dosyć. Mało tego, muszę jutro z rana bort tam takie zabezpieczenie zrobić. No nie chcę spadać. Spadło. Mam nadzieję, że wszystko. Dobra.
Dobra, weszła na swoje miejsce. Kurde, muszę to jakoś zrobić, tak żeby mnie nie oślepiało. O! Dobra, wrzucam to i jadę do domu. Mam stąd 20 km do samochodu. Mniej więcej. A jeszcze od samochodu do domu mam z 5,5. Także czeka mnie jeszcze podróż traktorem 20 km. A już samochodem to chwila, nie? To nie zmienia faktu, że za długo to dzisiaj potrwało. Wkurzony jestem tym. Dobra, co spadło, to spadło, co nie spadło, to trudno. Muszę wziąć ten board. Ja go nawet nie wyciągnę. Nie no, wyciągnę. Dam radę. Ale już jestem wycieńczony. Jeszcze ten wiatr, jest tak zimno przez ten wiatr. Coś strasznego. O, kurde. Dobra, już i tak jestem w całym gównie. To już mi to nie robi różnicy. Tu jeszcze kawałek. Dobra, ja to sobie zrobię. Wrzucę to. Poradzę sobie. Dzięki za obejrzenie drugiej części. A, jedna pozycja nie świeci. Zajebiście. Już od dawna nie świeci. Raz świeci, raz nie świeci. Coś kurde nie łączy. Już ja wiem, że tu będzie... Tu będą przeboje na tym polu. Nie będzie szło gładko. Tu będzie coś nie tak. Już się zapowiada nieciekawie. Stop, mam dosyć. Totalnie mam dosyć. Na razie.